Elo, elo! Dzisiaj kolejny odcinek Edek vs coś tam. Zagramy sobie kontra dwa diamenty, a jest z nami Azenić oraz Batonik.
Hej, jestem Batonik i dzisiaj wygram Zetkiem.
Odważne stwierdzenie.
Cześć.
<laughs> Generalnie no nie wiem, jak to interpretować, bo na przykład Azenić ma czempiona 1, ale tam wygląda na kierowanego, jak sprawdzałem trackera, więc zabraliśmy go do diamentów. No i myślę, że to będzie tyle z przywitania. Gramy best of three. Ja się już wyłączam z Discorda. No, powodzonka czy coś takiego, żebyście przegrali czy coś. My dołączamy do błękitnych. Nasi przeciwnicy do jasnej czerwieni. A na początku przypomnę o łapce dla zasięgu. Nigdy tego nie robiłem, ale czasem trzeba. No. No kiedyś, pamiętam, jak z rok temu zrobiłem ankietę, to... O, co jest Azenić? E?
Jezu, wywaliło mnie z meczu.
Co? No dobra, wracamy. Azenicia wywaliło niestety z meczu. <laughs> No i kazał przekazać, bo tam sobie zażartowałem, że tego czempiona 1 to wbił z randomami. Czyli teoretycznie możemy go zdyskwalifikować, jak przegramy. Ale no. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Mam nadzieję, że teraz już będzie wszystko działało. I gramy. Kontra dwa diamenty. Piękniutko. Nie mam pojęcia, jak grać. O, Team Fenek w zasadzie. Poza tym, że diament. Może diamenty wszystkie grają Fenekami. Daj najgroźniejsze. Chociaż było w sumie. Ostatnio muszę się przyznać, że trochę mniej gram w Rocketa. Ale myślę, że damy radę, no bo co to dwa diamenty? Jak to? No to nie chyba diament 2 aktualnie. Zenit, no. Niby champion 1, ale taki podejrzany baton, nie ty paruwo. <laughs> Co mnie chciał sfejkować. No. Haha. Napiszemy mu close one. <laughs> Batonik. A, on nas nie widzi. Okay. Ciśniemy dalej, ale kurde, jakby co weszło, to miałby 3 sekundy życia. <laughs> O, upa. Pierdzielony. No nie, batonik, ale obronił. Ładnie, ładnie. Fajnie jest ta gra. Przecież jest dużo mniejszy chaos. Rangi, jak się grało.
W swoim żywiole. O, dobra. Nie wiem też, jak w zasadzie grają tutejsze diamenty dzisiejsze. Na pewno widzę, że sporo fejkują. Dobra, udało nam się wyjść na dwubramkowe prowadzenie. <laughs> To chyba to Batolik to taki faker dzisiaj próbuje być. <laughs> Na szczęście nie ze mną te numery. Ale przeciwnicy nie zdołali wykończyć. Ale ja dzisiaj oficjalnie komentuję. To przez to, że się staram skupić. <laughs> Żeby nie wyjść na bobka, tak jak w meczu z Goldami. A tam się nie popisałem, ale mnie tutaj zgoni. I udało nam się wyjść na trzybramkowe prowadzenie. Prawdę mówiąc, całkiem tak easy nawet jest do tej pory. Jeszcze się najwyraźniej nie porozumieli nasi tutaj przeciwnicy. Bo idzie na początek w miarę spoko. Nie było jakiegoś mega zagrożenia. Okej, bumpnięty po raz kolejny. O, ale właśnie w dwie osoby to tak nie mogą zagrać, że jeden lata na bumpy non stop. Tak z platynami czy też goldami. Ła! Kurde, no jednak grałem na bumpy, cofam moje zdanie. <laughs> I od razu toksik się odpalił. Nie, tego to się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się doprawdy, że w powietrzu piłkę tak, jeszcze odbitą od innej ściany. Przecież to są diamenty, a nie jakieś silvery. Dobra, skupię się, żeby kick-off zagrać na jedną stronę niż on ja, tak? Po prostu nie na follow-up w tym wypadku. Razem niż toxic. <laughs> Ja nie żartuję sobie. Niestety, batonik zepsuł sytuację meczową. Wbijemy do nich na głosowy.
Bo to...
Batonik, no jak mogłeś tak przestrzelić?
A, za duży kąt był.
O, kąt to...
Pies mi przebiegł po klawiaturze.
Ach. Pies mu przebiegł po klawiaturze. Wracamy, mecz numer 2. Czy tym razem będzie równie łatwo? <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, to jest w zasadzie takie bardzo bliski był chyba. Liczne próby fake, kurczę, ale się nie spodziewałem.
Niestety tutaj już chciałem napisać tak naprawdę, że ups, że nie trafił, ale to dobił. To po prostu wyjdzie, jak nic nie dopiszę więcej, to wyjdzie na to, że ups, że straciłem bramkę. Wyższa matematyka. Prowokuje one on one. No nie, to było niespodziewane, w sensie jak ta piłka przeszła. Okej, no to ten mecz już się wydaje taki trudniejszy na samym początku. Muszę się skupić bardziej i rozgromić naszych przeciwników. Nie, jaki beznadziejny flip. A, tego flika to tam nie było praktycznie, ale tutaj nam oddali. Widać, że fair play zawodnicy. <laughs> To właśnie dlatego, że tam to stało i oddali. Kurczę. Paradoksalnie nie tak źle challenge'ują. <laughs> Bo niestety <laughs> Batonik nie spodziewał się takiego backpassa od Azenicia. Na razie 3-0 przegrywamy. Ło! Nie, Batonik. Kurczę, to jest najgorsze to, że oni się spodziewają, że ja trafiam w piłkę. Przez co challenge'ują inaczej niż... A. Okej, dobra, bronimy się jakoś. No, trochę cisną w tym meczu. O, niestety. Batonik, nice one. Tutaj aż pogląda powtóreczkę. Bramka życia. Ła, no nie, no paruwa jedna. Na szczęście Azenić jako fair play zawodnik znowu postanowił misnąć. Hehe. Cze, puszczajcie tę bramkę. Wejdzie? Nie wejdzie. Dobra, ważne, żeby zgarnąć boosta i teraz jeszcze muszę... Kurczę. <laughs> To nie jest takie proste. Jak się mogło wydawać w pierwszym meczu.
Nie. Już nie wykorzystuję strasznie sytuacji, jak już mam 1 na 1. To jest bardzo źle. Dobra, jeszcze mamy szansę. Udało się zbejtować Azenicia na dobry challenge. Trzeba to ugrać jeszcze. Kibicuj. Może kibicujecie diamentom. To wtedy lepiej się nie przyznawać. <laughs> O, dobra. Będzie ciężkie, czy? A, dobra. To po jeden w meczu.
No bo za dużo miejsca. Za dużo miejsca.
Batonik stara się czytać grę nawet, to jest niespodziewane. <laughs>
Za dużo miejsca ci zostawialiśmy w pierwszym meczu.
No, nie podoba mi się to, że się uczyci na błędach. <laughs> No, nie ma gadania. Wyłączyłem się taktycznie, żeby już mnie tutaj nie próbowali przekonać do czegokolwiek. Ważne, żeby zagrać na drugą stronę niż jest druga osoba z nami. Teoretycznie przegrany kick-off, ale w zasadzie mam boosta, mam piłkę. Nie mam boosta, nie mam piłki. Tak jak mówili w przerwie, zauważyli, że nie mogą mi za dużo miejsca zostawić i to jest faktycznie ciężka sytuacja, jak już przestali. Wow, ale to było niespodziewane. Nie no, naprawdę spoko się dogadują razem. Dobra, już tutaj słowami wstępu do tłumaczenia. Nie zachowałem się jak nubek i nie wziąłem jakichś dwóch najniższych diamentów, tylko jednego, co nawet ma czempiona 1, a drugiego, co ma diamenta 3. Uff, ale to było ryzykowne. Dobra, udało się 1-1. Jakimś cudem udało się zdemować batonika. <laughs> Nie spodziewał się. I może Paszkał. Nie, batonik sklirował. Wow. Pociągnął z bara. No nie, jak idealnie strzelił. Kurczę. Możemy to przegrać. Nie podoba mi się to. Wow. No nie, i z mocny strzał, wcześniej bumpik. Naprawdę fajnie grają. Nie można im tego odmówić, ale no.
Nie, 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 nie. No dobra, to było strasznie taktyczne. <laughs> Batonik wyjechał szybką kontrą. Muszę też mieć na uwadze, że o ile w platynach i goldach po nieudanym double touchu czy tam próbie jakiegoś airdribla. O nie! Miałem jeszcze szansę się zrecoverować, to tutaj to już kontry idą szybciej. Dostajemy łomot. Muszę się skupić jeszcze bardziej. Chyba leci tryhard i przestaje do was gadać. No i 6-1. 6-1. <laughs> Kurczę, naprawdę to nie jest łatwe. Tym bardziej, że naprawdę się widać przygotowali. Grają na demo, grają, rushują, grają na wstecznym. Nie wiem, co tutaj próbowali zrobić. Ła! Nie, a Zenić próbował. Tak za wszelką cenę będzie jechał na bumpa. Miałem obok siebie piłkę. <laughs> Dobra, 7-3. No, to już będzie ciężki comeback, ale próbujemy. Odratowania. Za wcześnie tam podskoczone w bramce było. Prosty, szybki strzał nad nim. O tak. O, kolejny dobry kick-off. Wygrywam kick-offy, to już jest połowa. Naprawdę, że potem postanowię zrobić coś głupiego, zamiast oddać strzał prostszy. Zauważyłem to. Ma problemy techniczne, to mecz do anulowania. Co? Udawał, że ma awka, żeby mnie nabrać, żebym przez chwilę... Co? No nie. To było niesprawiedliwe. Takiego zagrania jeszcze nie było w historii. Symulować awka tylko po to, żeby... No. Trzeba walczyć o honor. Strzelmy jeszcze dwie bramki. No już musiałem zraszować jakiekolwiek szanse, ale no niestety no przegrałem. Ale tutaj zasłużenie mnie tak naprawdę wygrali. Nie czuję się jakoś z tym źle, bo naprawdę bardzo fajnie zagrali. Widać, nie bez powodu nazywamy ich Grand Diaksy.
No więc wracając do wymówek, to w zasadzie jeden ma czempiona, to tak jakby namieszane czempiony i diaksy grać. No dobra, to się do nich przyłączymy. No, przynajmniej się nie czuję źle, bo w miarę fajnie graliście.
No.
Nie było to jakieś takie beznadziejne. No także co? Myślę, że tutaj można jedynie pogratulować i...
Hejka, przegrywie. O, co?
Co?
<laughs> Co? Kto to powiedział?
Przez was nie będzie... O, Zenić, kurde. Ja mieć czempiona i się pchać do odcinka z diamentami, abym mu napisał bu.
Dobra.
No w każdym razie przegraliśmy tutaj gratulacje dla Grand Diaksów. Jak widzimy, ten pseudonim nie jest wzięty z niczego. Jeden na dwóch czasem coś tam ugrają. <laughs> No i dobra. Myślę, że to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to wiecie, co macie robić. No i tutaj możecie się pożegnać. No i też możecie dać znać, czy chcecie mieć na przykład jakiś sparring diamenty z tego odcinka z platynami z poprzedniego, czy tam po prostu diamenty kontra platyny i tak dalej.
Tak, tak. W dwóch drużynach będę grać.
Tak.
Tak.
Rozmnożymy się tutaj tylko po to, żeby był fajny materiał. No. Dlatego teraz już kończę, bo mi schnie w gardle. Elo, elo.
Elo.
No.